Boże drogi!
Przepraszamy jeszcze raz. Przepraszamy.
Ja się bawiłam w klasie, a ty? Ej, no! Będzie wcale nie będzie wcale. Oddawaj mój kapelusz. Dawaj mój kapelusz. Będzie jakiś stary mamy. Co tam będzie? O, długi! To długi, patrz.
Układ taneczny pod tytułem Słoneczko w wykonaniu podopiecznych Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego i Warsztatu Terapii Zajęciowej.
Wystąpili dla Państwa Monika Senejko, Alina Rymer, Agnieszka Kluza, Renata Sakiewicz, Sebastian Motała, Dariusz Dębia, Grzegorz Stefański, Dariusz Matusiak, Dawid Stolarek, Szymon Kielar, Aleksandra Kazban i Ewelina Garkowska.
Chcielibyśmy serdecznie powitać aktorów niepełnosprawnych oraz ich opiekunów, a także osoby obecne na sali, w tym również przedszkolaków.
Serdecznie witamy również zaproszonych gości. Pana Andrzeja Szczygła, burmistrza Gryfic, pana Stanisława Błysza, przewodniczącego Rady Miejskiej w Gryficach, panią Ewę Godycką, kierownika Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Gryficach, a jednocześnie pani Ewa jest tutaj w zastępstwie pani Renaty Teresy Korek, która objęła patronat nad naszym przedsięwzięciem. Pana Jacka Zdancewicza, dyrektora Zakładu Gospodarki Komunalnej w Gryficach.
Panią Magdalenę Walukiewicz, kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Kłopach, pana młodszego inspektora Krzysztofa Boguszewicza, zastępcę komendanta Powiatowej Policji w Gryficach, przedstawicieli Panoramy Gryfickiej i telewizji naszej, lokalnej, naszych szanownych księży serdecznie również witamy. Witamy również pana Andrzeja Grzeszczyka, kierownika warsztatu terapii zajęciowej w Szczecinie Płoni, pana Mariusza Cierpiała, kierownika warsztatu terapii zajęciowej w Stargardzie Szczecińskim oraz panią Aleksandrę Kuć, dyrektora Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego ze Świnoujścia. Oraz wszystkich zapraszanych gości, których być może nie wymieniliśmy w tej chwili, ale również serdecznie witamy.
Aby konkurs był w pełni, przegląd teatrów, mamy wytyczone jury.
W tym roku jury jest dla nas bardzo wyjątkowe, ponieważ w skład jury wchodzi dwoje państwa z Teatru Współczesnego ze Szczecina. Mamy również przedstawiciela Teatru Polskiego ze Szczecina i panią Różę Szuster, która jest instruktorem teatralnym oraz dyrektorem Gryfickiego Domu Kultury.
Chcielibyśmy pokrótce przedstawić Państwu nasze jury.
Pani Iwona Kowalska, absolwentka studium aktorskiego przy Teatrze Polskim we Wrocławiu. Występowała w teatrze w Zielonej Górze i Białymstoku. Od 1984 roku w Szczecinie. Najpierw w Teatrze Polskim, a następnie aż do dnia dzisiejszego w Teatrze Współczesnym.
Pan Przemysław Walich, absolwent Państwowej Wyższej Szkoły Filmu, Telewizji, Teatru w Łodzi. Występował w Warszawie w takich teatrach jak Teatr Adekwatny, Teatr na Woli, Teatr Muzyczny Roma, Teatr Komedia. Obecnie kunszt aktorski pana Przemka możemy podziwiać na deskach Teatru Współczesnego.
Pan Wiesław Łągiewka, aktor, śpiewak, reżyser. Absolwent Wydziału Wokalno-Aktorskiego Wyższej Szkoły Muzycznej w Łodzi. Od roku 1996 związany z Teatrem Polskim, a zwłaszcza z Czarnym Kotem Rudym, teatralną sceną kabaretową, gdzie możemy podziwiać talent pana Wiesława.
Oraz pani Róża Szuster, instruktor teatralny, a także dyrektor Gryfickiego Domu Kultury.
O zabranie głosu prosimy pana Krzysztofa Ciepłowskiego, wiceprzewodniczącego zarządu Koła Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym w Gryficach.
Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Zarządu Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Gryficach, organizatorów, uczestników i wszystkich zgromadzonych chciałbym powiedzieć tylko tyle. W tym festiwalu wszystkie zespoły prezentowane będą zwycięzcami. Jury, jak najbardziej profesjonalne, dokona oceny, zakwalifikuje miejsca, scharakteryzuje ich występy. Natomiast w naszym odczuciu i mam nadzieję, że i Państwa, mówiąc naszym, myślę o organizatorach, o zarządzie koła, ale i Państwa, wszystkie zespoły będą w tym festiwalu zwycięzcami. Właściwie tutaj moi przedmówcy powiedzieli w zasadzie wszystko, co było do powiedzenia, przywitali Państwa. Ja ze swojej strony chciałbym tylko, żebyście Państwo mogli doznać wielu bardzo głębokich wrażeń, żeby te występy wzbudziły w Państwa wysokiej rangi doznania artystyczne. Tyle.
O zabranie głosu poproszę panią Ewę Godecką.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przypadł mi zaszczyt odczytania listu skierowanego do Państwa przez Panią Przewodniczącą Rady Powiatu Gryfickiego.
List składany jest na ręce przewodniczącego zarządu Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Gryficach, pana Wincentego Hejlika. Jest mi niezmiernie miło objąć honorowy patronat nad przeglądem teatrów niepełnosprawnego aktora, który po raz kolejny organizuje Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Gryficach. Jednocześnie pragnę przeprosić za swoją nieobecność, jednakże obowiązki służbowe uniemożliwiły mi przybycie. Przedsięwzięcie organizacji tego festiwalu jest bardzo ważne, ponieważ stwarza osobom niepełnosprawnym szansę możliwości realizacji siebie, doświadczenia pełni człowieczeństwa, godności oraz szacunku. Obecność i zaangażowanie wychowawców, rodziców oraz przyjaciół potęguje tą siłę, ponieważ tylko wspólnie można tworzyć coś wielkiego i niepowtarzalnego. Życzę wielu sukcesów w realizacji nowych zadań, dni wypełnionych codziennymi radościami, dobrym zdrowiem i życzliwością bliskich. Z poważaniem przewodnicząca Rady Powiatu Gryfickiego Renata Teresa Korek. Ja również dołączam się do tych życzeń. Dziękuję bardzo.